Znajdziecie na pogoda interia kropka p l. Do zobaczenia.
Na program zaprosił sponsor, producent hybrydowego miejskiego Forda Puma.
Sponsorem programu był producent żelu Sachol. Sachol na stany zapalne w jamie ustnej.
Sponsorem programu była Bielenda, producent kremów przeciwzmarszczkowych Kuracja Młodości z ekstraktem ze śluzu ślimaka.
Witamy w Królestwie Arendelle.
Chyba niechcący zbudziłam duchy zaklętej puszczy.
Obyś sprostała siłom, które wyzywasz, córuś.
Mega przygoda dla całej rodziny. Po raz pierwszy w telewizji. Hit Disneya. Kraina Lodu dwa. W piątek o dwudziestej piątej w Polsacie.
Przyjemnego seansu życzy sponsor programu, producent wafli familijne Jutrzenka.
Sponsorem programu jest firma L G, producent suszarek z programem antyalergicznym.
Hen za górą, hen za rzeką. To nieprawda, niedaleko. Stała sobie stara chata, biedna, nie nazbyt bogata.
Śpimy we troje w jednym pokoju.
W łazience nie ma ogrzewania.
Tam się właśnie zjawia Kasia i ekipa, pierwsza klasa.
Cześć!
Cześć! I przynoszą z sobą słońce, ciepłe, miłe i gorące.
Zaczynamy nowe życie, na pewno lepsze.
Spełniamy marzenia. Nasz nowy dom, nowy sezon. Za tydzień o dwudziestej piątej w Polsacie.
Twój jeden mały gest może zmienić nasz świat na lepsze.
Jeden samodzielnie zjedzony posiłek.
Jedna noc bez strachu o życie synka.
Jeden samodzielnie strzelony gol.
Jedna udana sesja rehabilitacji.
Zostań jednym z tych, którzy pomagają.
To takie proste.
Wyślij S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden. Rozlicz się sercem i przekaż jeden procent podatku Fundacji Polsat.
Kocham. Razem możemy więcej.
Sponsorem programu jest właściciel salonów mebli Bodzio i wyposażenia wnętrz oraz sklepu online w w w kropka bodzio kropka p l.
Sponsorem programu jest Colfarm, producent leku ziołowego Depremin, przeznaczonego do krótkotrwałego leczenia objawów łagodnych zaburzeń depresyjnych.
Sponsorem programu jest Bielenda, producent kremów przeciwzmarszczkowych Bakuchiol z roślinnym bioretinolem.